Dziękuję za zaproszenie panu prezydentowi Krzysztofowi Matyjaszczykowi, mówił pierwszy wicewojewoda śląski Rafał Adamczyk, który w sali sesyjnej Urzędu Miasta Częstochowy spotkał się z samorządowcami subregionu północnego województwa śląskiego, bo jak mówił, chce wsłuchiwać się w ich głos i stąd pomysł, by realizować regularnie tego typu przedsięwzięcia.
To już jest kolejne spotkanie z samorządowcami z północnej części województwa śląskiego. Skracamy dystans, ułatwiamy kontakt samorządów z delegaturą rządu w terenie. Uważamy, że to jest podstawowy element, dobre relacje, dobra współpraca, samorząd, rząd.
Inicjatywa wicewojewody ucieszyła samorządowców, którzy zgodnie podkreślali, że przez ostatnie kilka lat takie spotkania z przedstawicielami Urzędu Wojewódzkiego w stolicy subregionu północnego były raczej rzadkością. Tym samym nie mieli zbyt wielu okazji do rozmowy o swoich problemach. Teraz taką okazję mają i dlatego do spotkania solidnie się przygotowali.
Przede wszystkim powtórzę to, co mówił pan prezydent Krzysztof Matyjaszczyk i pan starosta, czyli dobrze, że tak szybko te spotkania są organizowane. Dzisiaj na sali, jako wszyscy samorządowcy z subregionu, mamy możliwość rozmawiania z ludźmi odpowiedzialnymi w Urzędzie Wojewódzkim za infrastrukturę, za środowisko, za drogi. I to jest ważne, żebyśmy mieli taki bezpośredni kontakt, bo przez ostatnie 5 lat tego kontaktu po prostu nie było. Te samorządy były traktowane wręcz wrogo. Dzisiaj mamy możliwość porozmawiać, wymienić swoje doświadczenia, powiedzieć w ogóle, czego my od siebie nawzajem oczekujemy.
Skoro w poprzednich rozdaniach rządowych różnych funduszy powiat częstochowski był pomijany, niedoceniany albo finansowany, tak powiedzmy, słabo, to jest tak określenie takie do przyjęcia, to chciałbym zapytać, czy w zamian za Polski Ład i inne programy poprzedniego rządu, czy w tej chwili coś się pojawi dla samorządów ekstra dla tych, którzy nie mogli liczyć na poważne traktowanie w poprzednich tego typu programach.
Jest deklaracja spotkań i lista rzeczy, o których konkretnie chcą rozmawiać samorządowcy. To oczywiście dobrze. Ważne jednak, aby wspólne spotkania przyniosły także oczekiwane przez obie strony efekty.
Gdybyśmy nie chcieli słuchać, reagować i odpowiadać na pytania, to by nas tutaj nie było, więc to jest jedno z wielu spotkań, które są zaplanowane, jeżeli chodzi o spotkania tematyczne. Dzisiaj infrastruktura, fundusze drogowe, nadzór prawny. Kolejne tematy spotkań będą uzgodnione i przedstawiciele Urzędu Wojewódzkiego w Katowicach, Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego będą przyjeżdżać ze mną lub dyrektorzy pionowi z wydziałów, którzy będą reagować, pomagać i wspierać samorządy.